Witam, z tej strony Xplik dwadzieścia dwa. W tym poradniku pokażę, jak zabezpieczyć stoniarki, więc najpierw musimy zaznaczyć teren, który chcemy zabezpieczyć. Następnie wpisujemy ukośnik ukośnik expand dwa down. Teraz musimy wpisać ukośnik R G define stoniarki pięć. Oczywiście to jest moja nazwa, wasza nazwa może być inna. Jak to zrobimy, wpisujemy ukośnik R G flag stoniarki pięć build allow. No i ostatnia komenda to jest ukośnik R G setpriority stoniarki pięć spacja jeden. No i to już są wszystkie komendy, które musimy wpisać. Teraz zobaczymy, czy udało mi się zabezpieczyć. Jak widzicie, wszystko działa, można kopać, itemy dropią, exp tak samo, więc dziękuję za oglądanie. A jeśli poradnik był pomocny, zostaw łapkę w górę oraz miły komentarz. Z góry dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!